Szanowni, drodzy, kochani, to czas życzeń. Do wszystkich życzeń całego świata dołączam i moje. Życzę Wam, żeby nadchodzący rok był pełen spotkań, uśmiechów, był pełen przyjaciół i miłości. Byśmy się do siebie wzajemnie uśmiechali i żeby ten uśmiech wreszcie było widać. Życzę Wam, żebyśmy na ulicach i placach spędzali czas dla zabawy, dla rozrywki z przyjaciółmi. Żebyśmy mogli się odwiedzać i żebyśmy robili to często. Żeby nie zabrakło nam miłości, pamięci, żebyśmy zawsze byli razem. Banalnie dodam Wam również życzenia zdrowia, bo choć powszechne i mało oryginalne, to jednak jakże ważne w tym czasie. Życzę Wam, żeby w nowym roku każdy dzień był piękny, a dwa tysiące dwudziestemu na pochybel. Szczęśliwego Nowego Roku.